Już dawno chciałem nagrywać opowieści Dunkera, ale musiałem poczekać, aż mi do tego stopnia, że nie będę się po prostu ograniczał w tym, co wam opowiadam.
Jaja urosną.
Szczerze, opowieści Dunkera i nie wiem, czy to w ogóle nazwa jest jakaś, która nadaje się na jakąś dłuższą serię, ale jest to seria, która może trwać i trwać, bo wielu z was po prostu chce usłyszeć jakieś ciekawe rzeczy związane z turniejami, z konkursami wsadów i ogólnie z treningiem, więc myślę, że mogę wam to zagwarantować i opowiedzieć wam parę rzeczy naprawdę czasem kontrowersyjnych i takich naprawdę zjebanych, związanych z turniejami, bo szczerze, przez te lata i te kilkanaście lat, gdzie jeździłem na turnieje i konkursy wsadów, naprawdę poznałem takich zajebistych, chujowych też, zajebistych ludzi i miałem z nimi takie sytuacje, że niektóre to aż muszę sobie nagrać, żeby po prostu, kurwa, jak będę miał 70 lat i sklerozę, to sobie włączę ten filmik i sobie przypomnę, co ja z nimi nie przeżyłem. Na sam początek opowiem wam historię, która wydarzyła się w Kaliszu bodajże w 2014 roku. No bo wiadomo, w Kaliszu organizowany jest jeden z najlepszych turniejów, czy turniejów w Polsce, czyli Kaliski Streetball Battle for Poland. W 2014 roku jeszcze takie złote lata, no nie mówię, że teraz nie ma złotych lat, ale jeszcze takie złote lata tego turnieju, gdzie na konkurs wsadów przyjeżdżali naprawdę najwięksi przechuje jednokrotnie. Lipek, Smooth, później przyjechał chyba w 2015 Miller, startował jeszcze Iron Mario, no naprawdę w chuj ekipa, w chuj bardzo mocny konkurs wsadów, tak samo bitwa freestyle. I ogólnie na takich turniejach zawsze większych organizatorzy dbają o nas. Nie chodzi tu o noclegi, ale o imprezy. Są niesamowite afterparty i niesamowicie się bawimy w naszej ekipie. I wiecie, o co chodzi z tą historią? Już wam mówię. W hotelu, gdzie nocowaliśmy wszyscy uczestnicy turnieju, wiadome, najlepsi freestylerzy z całego świata, z Japonii, najlepsi freestylerzy z Polski, Kid, Bocian, Stopa, Forajdy, wszyscy i tak dalej. Cała ekipa Dunkitaly, Smooth i tak dalej. To nagle wszystkich zawołaliśmy na korytarz w hotelu z Paprotem. Ustawili się wszyscy w kółeczko wokół nas. Paprot, jak to słuchasz, to cię kurwa <laughs> pozdrawiam. I wiecie co? Odpierdoliliśmy taką bitwę breakdance. Nie mówię, że byliśmy w normalnym stanie, ale odpierdoliliśmy na tle całej koszykarskiej Europy taką bitwę freestyle, że ja jak robiłem jakiegoś robaka na ziemi, to napierdalałem twarzą, miałem twarz strzaskaną. Tak mnie bolała gęba na drugi dzień, że to był szok. No ci, co przyjechali na turniej, to byli w szoku, bo co za dwóch kurwa kretynów, co oni robią. I w pewnym momencie wiecie, co robi Paprot? Paprot chce się odepchnąć od ściany i zrobić jakiegoś fikołka. Nie wiem, co on chciał zrobić. Wszystko by było spoko, tylko że jak się kurwa chciał odepchnąć od ściany, to mu noga po jaja wlazła w ścianę.
Kurwa, ja pierdzielę, wszyscy w szoku. Jak jebło, po jajka mu piłka, nie piłka, piłka, noga mu weszła w ścianę, płyta gipsowa pękła. I pamiętam wtedy na drugi dzień organizator Jarek szukali tego nagrania z monitoringu, żeby odzyskać, bo była taka bitwa dojebana, która zakończyła się totalnym KO, czyli rozjebaną po prostu ścianą. No bo Paprotowi sztuczka nie wyszła. On został z nogą w ścianę, ja zostałem z rozkwaszonym ryjem, a cała koszykarska Europa pewnie pamiętają. Naprawdę, to była bitwa. Jak chcecie zobaczyć, jak to wyglądało, włączcie sobie Boom Funk MC z Freestyler i dosłownie było to samo. I takich historii, <laughs> kurwa, nie wiem, głupich, nieśmiesznych, jest naprawdę w chuj. Od jakiejś, nie wiem, sytuacji, gdzie jakiemuś żulowi buty ściągnąłem na afterparty i wyrzuciłem do rzeki. Także wszystko przed wami. I to jest najfajniejsze w konkursach wsadów. Może nie same konkursy, które są oczywiście zajebiste, ale wszystko to, co się dzieje wokół z tymi właśnie ludźmi. Także oczekujcie kolejnej historii, która może nie jest krótka, ale która jest ciekawa do opowiedzenia. Także elo. A i jeszcze bardzo ważna rzecz. Tu nie będzie jakichś filmików wklejanych, bo często z wielu turniejów i z wielu, że tak powiem, moich historii, no nie mam po prostu materiału. Ale możecie to zminimalizować, możecie sobie słuchać mojego pseudoaksamitnego głosu, jak do was opowiadam o wsadach.
Szepcze.
A! I kurwa, jak już tutaj jestem, to przypomniałem sobie o tym. Chciałbym podziękować wszystkim patronom. Już zawsze się zbieram do tego. Teraz tutaj wrzucam listę aktywnych patronów. Dziękuję wam za wsparcie, bo nie ma z tego naprawdę pieniędzy. Nie robię tego dla kasy. A takie coś zawsze pomaga i możecie mnie oglądać właśnie chociażby przez obiektyw, który mogę sobie kupić właśnie przez takiego Patronite'a. Także dziękuję. A! Idę jeszcze, zaraz wrócę. Mamy to. I drodzy państwo, kto nie dostał ode mnie opaski z patronów, mojej opaski Hadzbe Team z moim logiem, którą możecie sobie nosić na nadgarstku, na penisie i możecie w awaryjnych sytuacjach nawet dać na kolano i użyć jako opaski na kolano skoczka. To każdy patron, jaki nie dostał jeszcze, zgłosić się, wyślę wam to i tyle. Znalazłem. I boli mnie teraz palec, bo se przyczasłem.